Wiesz, ja specjalnie tak celowo dopytuję o to, bo my dostajemy bardzo dużo wiadomości. Przestańcie już gadać w tych podcastach, żeby gadać, tylko zacznijcie coś robić. I w ten weekend dostałem taką wiadomość, żeby pozbierać tych wszystkich gości do kupy, połączyć i zaproponować jakieś stworzenie jakiejś alternatywy w ogóle, nawet żeby wreszcie były jakieś nowe twarze, nie? I wziąć ludzi z doświadczeniem, którzy naprawdę zaczną realizować interesy ludzi, którzy ich wybrali.
Myślę, że w Ruchu Obrony Polaków z całą pewnością jest tylu ludzi uczciwych i chcących coś zrobić dla Polski, że gdyby zdecydowali się uczestniczyć w życiu politycznym, bo to jeszcze czasami jest tak, że są ludzie dobrzy i szlachetni i uczciwi, ale którzy patrząc na brudną politykę mówią, nie, ja wolę działać w jakimś ruchu społecznym albo w jakimś ruchu innym, ale do polityki nie, bo tam jest za dużo brudu. Mimo wszystko uważam, że dobrze, jakby tacy ludzie szli do polityki, no bo ktoś jednak musi nami rządzić. Wylała się na niego taka masa hejtu od razu, że nie płacił pracownikom na czas, że gdzieś tam kogoś zwolnił z pracy i ten ktoś jest rozżalony, że miał jakieś... No, jednym słowem, on tylko delikatnie zasugerował, że będzie się starał i że może swoją funkcję, jeśli zostanie wybrany, wykonywać społecznie. Nie potrzebuje z tego tytułu żadnych pieniędzy. Od razu poszła taka masa hejtu, że on powiedział, a to tak to wygląda, to ja dziękuję, to ja wolę pomagać inaczej, wesprzeć jakąś rodzinę, której jest trudno, zadziałać w inny sposób, ale jeżeli ja tylko zasugerowałem, że idę do polityki i już jest taki atak na mnie i na moją rodzinę i tyle kłamstw, to ja dziękuję za coś takiego. Więc
No a to się nigdy nie skończy.
jednak są ludzie, którzy może w takiej sytuacji uznają, że mimo tego hejtu, mimo tych ataków, no jednak warto przebić się przez ten hejt, przez tą podłość, przez te kłamstwa i jednak spróbować wbrew nim, tym kłamstwom i atakom, wejść i robić coś dobrego. Że dobrych ludzi, jak to mówią słowa piosenki, jest więcej. Chociaż ci źli są często bardziej głośni i mają mocne narzędzia. Ale dobrych ludzi jest więcej. Ja tego mojego kolegę namawiałem. Nie przejmuj się, Jasiu, idź, zrobić coś dobrego. Nie, wiesz co, wychowałem syna księdza, mam dobrą rodzinę, będę wspierał innych ludzi, ale ten hejt mnie wyleczył z polityki. No, miał prawo dokonać takiego wyboru. Natomiast no, wierzę, że są też ludzie, którzy w sytuacji, gdy chcą coś robić dobrego i napotykają na hejt, to jednak się nie zatrzymają, tylko się przez ten hejt przebiją i pójdą dalej na zasadzie to są ci źli, ale albo ci, którzy ulegli złu, ale będę coś robił dla tych dobrych. A może i ci źli z czasem zobaczą, że nie jestem taki, jak o mnie mówią, czy piszą, tak? Że można coś dobrego zrobić. Ja wyznaję zasadę i tej zasady się teraz naprawdę trzymam i naprawdę polecam tę zasadę. Po czynach ich poznacie. To znaczy mniej słów, więcej działań. Każdy z nas ileś rzeczy w życiu już zrobił i można w oparciu o te rzeczy nas weryfikować. I myślę, że to jest najlepsza zasada. Co w życiu dokonałeś, co zrobiłeś, czy jak obiecałeś, to dotrzymałeś słowa, czy jak obiecałeś, nie wiem, jakieś zachowanie, nie wiem, jak pracowałeś, czy możesz się czymś podzielić, jakimś doświadczeniem życiowym. Naprawdę dzisiaj, poprzez to, że jest sieć, że jest internet, gdzie jest jeszcze mimo wszystko sporo wolności, póki co przynajmniej, chociaż dla takich jak ja coraz mniej. Można dzięki temu sporo rzeczy sprawdzić i sporo rzeczy zweryfikować. I myślę, że to jest to narzędzie, które warto wykorzystywać. Wykorzystywać, żeby sprawdzać, oddzierać ziarno od plew, co jest bardzo trudne, bo powiedzmy, gdyby były same kłamstwa, to łatwo je rozpoznać. Gdyby była sama prawda, też łatwiej ją rozpoznać. Kłamcy działają w taki sposób, że mieszają kłamstwo z prawdą. I to jest wtedy trudne, bo oddzielenie ziarna od plew jest bardzo trudne, ale jeżeli się wykona pewien wysiłek, to poprzez to, co mamy w sieci, w internecie, mimo wszystko, że tam jest sporo kłamstw, można się przez to przebić i można tego narzędzia użyć ku dobremu, ku wyborom. No uważam, że te wybory, które są przed nami, myślę, że one będą szybciej niż kadencyjnie, że będą...
Że rząd nie dotrwa w takim składzie?
Myślę, że tak.